Hej moje piękne duszyczki, witam Was na najnowszym czytaniu z serii Znaki Zodiaku, która jest całkowicie nową serią. Dzisiaj wylosowane znaki Zodiaku to wodnik, Wagusia, rak i skorpion. Więc moja piękna duszo, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz i trafiłaś na to wideo, to będzie tutaj specjalna informacja dla Ciebie. Przede wszystkim, jeżeli posiadasz w swoim kosmogramie właśnie te znaki zodiaku. Może to być ascendent, może to być znak księżycowy, a może to być oczywiście znak słoneczny. Zależy tak naprawdę, który najbardziej będzie Tobie rezonował. Możesz to sprawdzać, bo na przykład ja właśnie mam tak a propos czytań, że zdecydowanie bardziej rezonują ze mną czytania na znak ascendentalny. Żeby sobie obliczyć znak ascendentalny, to możesz wejść na kalkulator na internecie. Musisz tylko znać swoją datę urodzenia, godzinę również urodzenia, no i będziesz mogła sobie obliczyć, jaki jest Twój ascendent. Także niezależnie, czy jesteś ascendentalną, czy być może księżycową, czy być może słoneczną wagą, rakiem, skorpionem czy wodnikiem, to jeżeli jesteś na tym filmie, na pewno będzie tutaj dla Ciebie informacja. Zobaczmy w takim razie, co się zbliża do Ciebie, a ja w tym czasie, kiedy będę sobie tasowała karty, skorzystam z okazji i zaproszę Cię do najnowszego masterclassu Manifestacja z doświadczenia, gdzie nauczysz się, jak bardzo łatwo manifestować swoje upragnione życie, w jaki sposób możesz to zrobić, jakie błędy popełnia większość osób. Ja Ci tam tłumaczę w bardzo prostych krokach, jak możesz manifestować właśnie świadomie, ukierunkowując w sposób pozytywny dla Ciebie Twój mindset, Twoje myśli, jak możesz zmieniać swoje przekonania. Mamy też grupę na Telegramie, gdzie są cudowne kobiety, możemy się tam wspierać, motywować, dzielić swoimi historiami i uzyskasz ode mnie wiele różnych materiałów. Jest to na pewno wykład na temat manifestacji, gdzie tłumaczę, jak ja manifestuję moje upragnione marzenia i życie. Masz tam również odczyt z kart, co karty, co wyższa energia chce nam przekazać na temat manifestacji. Jest właśnie grupa na Telegramie, są afirmacje w różnych podkładach muzycznych, tak abyś mogła słuchać ich po prostu cały czas w zależności od Twojego nastroju. Są podkłady muzyczne, które otwierają serce, podkłady muzyczne do spania, podkłady muzyczne do wizualizacji i wszystkie zawierają właśnie takie, powiedzmy, zaklęcia.
Afirmacje, oczywiście nazywam je zaklęciami, bo ja zawsze nadaję specjalną intencję, jeżeli chodzi o te materiały, o te afirmacje, aby mogły one manifestować właśnie znacznie szybciej to, co sobie chcesz zaprogramować do swojego umysłu. A oczywiście to, co sobie zaprogramujemy w podświadomości, będzie się nam odzwierciedlało na zewnątrz. Ok, więc zaczynamy sobie. Jeżeli oczywiście chcesz dołączyć do tego programu, to masz w opisie tego filmu bądź w pierwszym komentarzu przypiętym na dole link. Zapraszam Cię też oczywiście do subskrypcji tego kanału, wtedy podłączysz się pod naszą świadomość zbiorową i każde czytanie będzie stricte dla Ciebie. A dzisiaj zaczynamy sobie, słuchajcie, od tego czytania. Jeśli tutaj chodzi o informację, którą mają Ci do przekazania wyższe energie, Ty bardzo intensywnie myślisz nad jakimś nowym początkiem w Twoim życiu. Bardzo intensywnie nad tym myślisz i to jest nowy początek na gruncie materialnym. Więc tutaj jest bardzo wiele refleksji na temat jakiegoś nowego początku, który tutaj się zbliża do Twojego życia, albo który właśnie już teraz ma miejsce w Twoim życiu. To może być nowa praca, to może być nowa inwestycja w kontekście materialnym, finansowym w coś takiego, co dopiero się właśnie pojawia, co dopiero ma urosnąć. To może być również sytuacja, która mówi o jakimś nowym początku relacyjnym, który zaczyna się też na gruncie zawodowym. Cokolwiek to jest, jakieś nowe ziarno tutaj zostaje zasiane i Ty bardzo intensywnie myślisz o tym. Bardzo intensywnie. Dosłownie jakbyś nad całym swoim życiem się zastanawiała, moja piękna duszo. Nad tym, w jaki sposób ja mam zasiać właśnie to ziarno tego nowego początku i jak ja mam zadysponować już moimi obecnymi zasobami, które mam w moim życiu, żeby to wszystko po prostu urosło jak najbardziej na moją korzyść, żeby zbudować sobie po prostu coś pięknego w życiu. Być może też tutaj zależy Tobie na jakichś istotnych relacjach w życiu. Bardzo mocno widzę, że Ty dosłownie jakbyś miała taki moment w swoim życiu zwrotny, w którym przychodzą Cię myśli na temat całego Twojego życia, wspomnienia na temat całego życia, refleksje na temat tego, w jaki sposób ja chcę działać, jakie w ogóle dla mnie są teraz ważne kwestie w życiu, jakie być może ja kiedyś uważałam, czy uważałem rzeczy za istotne, a jak to się zmieniło na przestrzeni lat. Więc u Ciebie jest taka refleksja dość intensywna na temat właśnie całego swojego dotychczasowego życia i nowych początków, które w tym życiu właśnie teraz zaczynają się pojawiać. Już na tym gruncie materialnym Ty już widzisz efekty tych nowych początków albo właśnie zobaczysz. Także tutaj jest sytuacja, która mówi być może o czymś bardzo dla Ciebie ważnym na poziomie relacji, na pewno ważnym na poziomie serca.
Jest jakiś ważny wybór w Twoim polu, jakaś manifestacja, coś takiego, co chciałabyś, aby po prostu rozwinęło się na Twoją korzyść. Masz na to nadzieję. Masz nadzieję na to i zastanawiasz się nad tym wszystkim bardzo głęboko. Być może też myślisz nad jakimś wyjazdem i nad zawieszeniem jakichś walk w Twoim życiu, jakichś spraw. Może to też jest dla Ciebie istotne, dla niektórych z Was. Dla niektórych z Was to będzie ruch przysłowiowy, czyli po prostu zmiana w energii. Po prostu rozwój na podstawie tego, co w Twoim życiu udało Ci się wyciągnąć ostatnio, jaką puentę, jakie wnioski. Więc ewidentnie rozwój w polu jak najbardziej jest i też jest coś całkowicie nowego, co pokazuje się na gruncie właśnie materialnym. Jeśli miałabym łączyć ruch właśnie z czymś nowym na gruncie materialnym, dla wielu z Was może to być przeprowadzka, dla wielu z Was może to być wyjazd. Dla wielu z Was to może być nawet jakiś wyjazd związany z jakąś ważną dla Was relacją, a dla niektórych będzie to po prostu jakieś całkowicie nowe przedsięwzięcie, które ma być na podstawie Twojego własnego serca, moja piękna duszo. Na podstawie takich wyborów, których Ty się teraz chcesz dokonywać w zgodzie naprawdę z taką wewnętrzną prawdą w Tobie. Z tym, co po prostu do czego Cię ciągnie serce, nawet jeżeli wiesz, że w jakiś sposób być może będzie to trudne. Także ewidentnie tutaj pokazuje się nowy początek. Nowy początek i zastanawianie się nad tym, w jaki sposób ja mam zadysponować swoimi zasobami, co teraz dla mnie w życiu jest ważne. Ja chcę teraz podążać sercem, ja chcę teraz manifestować świadomie tą rzeczywistość, ja chcę powołać do życia transformację. Ja chcę widzieć tą transformację namacalnie, która ostatnio we mnie zaszła, wewnątrz mnie. Więc ta transformacja się jak najbardziej ukaże. I co ciekawe, podstawą tej transformacji być może były jakieś rany w Twoim życiu, jakieś zawiedzione oczekiwania, jakaś ważna relacja, bądź relacje, które być może trzymały Cię wcześniej w jakimś takim punkcie, który nie był do końca dla Ciebie korzystny. Jakieś rany, podświadome schematy, traumy mogły sabotować Twoje działania, mogłaś się siłować mocno z życiem, moja piękna duszo. Więc ewidentnie widzę, że większość Twoich działań być może w przeszłości było podejmowanych z punktu nawet takiej trochę nieświadomości, z punktu rany, braku, bólu, zmęczenia. Dużo siłowania z życiem tutaj widzę generalnie a propos tej Twojej sytuacji. I teraz przychodzi całkowita zmiana do Twojego życia. Dla niektórych z Was bardzo mocno czuję, że jest jakaś istotna dla Was relacja, która dużo Wam dała, która wniosła do Waszego życia pewne uświadomienie. Jest też jakaś kobieta, która pokazuje się być stabilna na gruncie materialnym, finansowym. Kobieta, która sobie świetnie radzi z takim właśnie gruntem organizowania swojego ogniska domowego, swojego bezpieczeństwa w życiu oraz mężczyzna, który pokazuje się być bardzo ekspresyjny, który pokazuje się być pewny siebie, który pokazuje się być Mocno zaznaczający swoją przestrzeń, swoje granice. Więc być może Ty jesteś tą kobietą, być może mężczyzną. Tak czy inaczej widzę takie postacie, że one tutaj są istotne dla Ciebie. Kobieta i mężczyzna, chyba że to są aspekty w Tobie samym, dwa takie aspekty w Tobie, czyli że moja energia męska zaczęła w końcu działać bardziej w sposób zrównoważony, bardziej w sposób odpowiedzialny, a przy tym wszystkim moja energia żeńska, która jest we mnie, zaczęła kreować w sposób, który daje mi pewne fundamenty. Czyli ja potrafię połączyć świetnie tą strukturę, to działanie właśnie z tą energią żeńską, która daje mi moc, która daje mi też takie poczucie w życiu wsparcia, kreatywności, która w jakiś sposób daje mi odżywienie od środka, bo właśnie tym jest żeńska energia. Ona jest inspiracją, ona jest troską, ona jest miłością, więc być może w Tobie właśnie te aspekty, w Tobie samym, jeżeli to nie jest jakaś relacja dla Ciebie istotna z pewną osobą, być może właśnie one zaczynają się w pełni harmonizować i dlatego Ty teraz zaczynasz całkowicie przewartościowywać swoje życie. Zaczynasz zauważać, że masz zupełnie inne być może w życiu perspektywy, zupełnie inne priorytety, że całkowicie inaczej patrzysz na życie i to faktycznie uzewnętrznia się w następnym dla Ciebie ważnym momencie w życiu, który widzę, że jest już za rogiem. Właściwie on już nawet teraz jest widoczny w Twoim polu. Jest ewidentny rozwój i jeżeli Ty naprawdę będziesz postępowała, moja piękna duszo, właśnie w zgodzie z tym, co udało Ci się na poziomie serca przepracować, zrozumieć, z taką inteligencją emocjonalną, wewnętrzną, ale też w tym wszystkim z połączeniem się ze swoją intuicją, to w Twoim życiu naprawdę wszystko zacznie układać się w zupełnie innej energii. To jest kwestia trzymania się swoich przekonań na temat życia, które są całkowicie nowe, przekonań, które już są bardziej dla Ciebie korzystne. Czyli tutaj na przykład zamiast właśnie takiego zmagania się z życiem w pewnych aspektach, strachu, bólu, lęku, takiego poczucia ciężkości, Ty zaczniesz teraz w swoim życiu działać bardziej z pozycji wewnętrznej mocy, lekkości, z pozycji inspiracji wewnętrznej. I co ciekawe, ja nie wiem, czy Wy to słyszycie w mikrofonie, ale ktoś zaczął właśnie mi pukać nad głową, więc zawsze przyjmuję to jako znak w takich czytaniach. Dla mnie być może, skoro jest to taki niespodziewany tutaj element tego czytania, bardzo możliwe, że w Twoim życiu, na swojej drodze spotkasz osobę, która po prostu zapuka niespodziewanie, <laughs> powiedzmy, do Twojego życia, do Twoich drzwi, być może nawet i dla niektórych z Was. Ta osoba właśnie może w jakiś sposób podnieść Twoje poczucie własnej wartości, może Ci pokazać, na ile Ty jesteś po prostu już dojrzałą osobą, na ile masz w sobie przepięknych wartości, odwagi i być może ta osoba nawet wniesie tą inspirację do Twojego życia. Widzę tutaj wiele znaków zodiaku, więc Więc raczej nie będzie to dla Was istotne. Może to być każdy znak zodiaku tak naprawdę, jeżeli chodzi o tą osobę. Mocno zaznaczają się bliźnięta, panna, skorpion, rak, byk. Ale to tak jak mówię, bez różnicy, bo to będzie tutaj wiele osób oglądało, natomiast mogą to być właśnie takie energie. Mocno ugruntowane energie w gruncie rzeczy. Byk, panna, to być może jakaś osoba, która sama właśnie ma w swoim życiu coś już ustabilizowane, która jest odpowiedzialna w jakiś sposób. Ta osoba może wnieść do Twojego życia jakąś pomoc, jakąś inspirację, takie poczucie, że Ty masz jakieś wsparcie, że masz jakieś zaplecze, że Ty faktycznie możesz tutaj się rozwijać na podstawie tego kreatywnego pomysłu, który się w Tobie narodzi, bądź który się narodzi poprzez tą relację, która się do Twojego życia tutaj zbliży. Ewidentnie zobacz, jakie te karty są w ogóle piękne. Ta jedynka buław jest po prostu wspaniała, no przepiękna. Takie drzewko przepiękne z ptakami, które tutaj rośnie. Woda, która leci, która jest też symbolem oczyszczenia, ale przy tym wszystkim to jest karta ruchu, nowych początków. Także, no i połączenie się samemu ze sobą, ze swoją mocą wewnętrzną, z takim zwierzęciem we mnie. Więc to jest naprawdę piękna energia. Do Twojego życia zbliża się jakiś rozwój, który będzie naprawdę już na zupełnie innym poziomie, który pomoże Ci w życiu troszeczkę odpocząć, a przede wszystkim zawiesić walki związane z sytuacją, w której cały czas czułaś, że masz na swoich plecach jakiś ciężar, że być może cały czas byłaś w takim trybie przetrwania, cały czas coś Cię tam z tyłu trzymało, co w gruncie rzeczy nie pozwalało Ci wejść w pełni w swoją moc, więc Ty to przetransformujesz. I jeżeli zastanawiasz się nad tą nową propozycją, inwestycją w coś, co ma Ci przynieść jakieś fajne efekty, to jak najbardziej wykorzystaj ten moment, wykorzystaj tą nową propozycję, tą nową inspirację, która do Ciebie przyjdzie. Być może propozycja na gruncie pracy zawodowym też tak może być. Wykorzystaj to, bo tutaj pokazuje się to być dla Ciebie naprawdę czymś, co ma niesamowity potencjał do rozwoju. Tutaj mogą Cię popchnąć po prostu jakieś malutkie sytuacje tak naprawdę w gruncie rzeczy do długoterminowego szczęścia. Więc ewidentnie, jeżeli zastanawiasz się nad tym, czy ja mam w to inwestować, w coś nowego, to jak najbardziej tak, bo dlatego pokazuje się to nowe w Twoim otoczeniu, bo to stare już nie jest kompatybilne z Twoją energią. Po prostu być może tam był pewien etap, ale ten etap właśnie się kończy dla Ciebie. Ten etap dobiega końca i to wszystko dobiega końca tak naprawdę za pomocą Twojej własnej siły wewnętrznej, którą zdobyłaś ostatnio w życiu. Więc tutaj widzę naprawdę przepiękną transformację dla Ciebie, połączenie się ze sobą samym na głębokim poziomie, I przyjdzie do Twojego życia intensywny czas. Czas związany z nową propozycją na gruncie materialnym, finansowym, z nowym pomysłem. Po prostu z całkowicie nowymi początkami w Twoim życiu, które będą już z poziomu większej świadomości. I tak, jeśli myślisz, czy ta nowa propozycja, która się pojawia, ta nowa inwestycja, coś takiego, co się pojawi w Tobie samym, co będzie chciało kiełkować, ta nowa relacja, która się tu pokaże, czy to wniesie do Twojego życia pozytywną energię? To tak, wniesie. I to będzie zupełnie już na innym poziomie. Więc ewidentnie tutaj jest dla Ciebie ważna informacja a propos nowych początków, a propos zastanowienia się samemu nad sobą, nad swoim życiem, nad swoimi priorytetami w życiu. To jest ważny moment dla Ciebie, moment zwrotny tak naprawdę, w którym możesz dużo zmienić, w którym Twoje życie zaczyna już działać z zupełnie innej energii. Także to jest to, co ja dla Ciebie widzę. To jest informacja, którą mają dla Ciebie dzisiaj wyższe energie. Dosłownie Ty domykasz jakiś bardzo ciężki etap w Twoim życiu, który nie był do końca dla Ciebie łatwy właśnie, który był być może, który spowodował pewne rany na sercu, w pewności siebie, być może związany z postacią jakiegoś mężczyzny. To mogło wnieść dużo negatywnych przekonań na temat siebie samego do Twojego życia. Ale to już się kończy. <laughs> Zaczynają się całkowicie nowe początki. Jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości a propos tych nowych początków, to nie bój się, bo na tej drodze będziesz miała wsparcie. Czy to od osoby, która faktycznie przyjdzie i właśnie zapuka do Twoich drzwi, zapuka do Twojego życia przysłowiowo, czy to od wyższych energii, które będą cały czas w Twoim polu i które będą Cię wspierać. Ewidentnie też widzę tutaj, że mogą się jeszcze czasami pojawiać w Tobie jakieś zwątpienia, ale to jest naturalne i każdy z nas czasami te zwątpienia ma. Kwestia tylko jest taka, żebyś nie dała się temu wszystkiemu sprowokować i żebyś nie dała się wciągnąć z powrotem w jakieś wątpliwości na temat siebie i na temat tego, czy na coś zasługujesz, czy nie. Bo zasługujesz i to w pełni zasługujesz na wszystko, co najpiękniejsze. Życzę Ci, moja kochana duszyczko, tego. Napisz w komentarzu, wszystko zawsze działa na moją korzyść. Przyjmuję obfitość do mojego życia, przyjmuję bogactwo do mojego życia. Ja bardzo Ci dziękuję, że tutaj dzisiaj ze mną byłaś. Jeżeli chcesz jeszcze raz dołączyć do tej przestrzeni Manifestacja z doświadczenia, link masz na dole w komentarzu. Zasubskrybuj też ten kanał, możesz zostawić polubienie, będę Ci bardzo wdzięczna. I oczywiście widzimy się i słyszymy w następnym filmie. Pa, pa!